Na dzisiejszym koncercie charytatywnym zorganizowanym dla Mateusza, Kacpra i Kuby. Witam dyrekcję szkoły, witam rodziców, witam uczniów, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
Co to znaczy kochać? Koniec i bomba. Nie kochał więc trąba. Tak przeczytała pewna dziewczynka w pamiątkowym albumie. Co to znaczy kochać? Pomyślała sobie, że kochać to tylko dawać.
A gdy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe rączki, chude nóżki i lubiła jeść cukierki oraz koszki.
Twoje marzenia najwierniejsze nie stracą nigdy cię. Twoje pragnienia, twój każdy sen. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Bo muzyka łączy ludzi, muzyka, dobrze ją znasz. Nie będziesz się z nią nudził i nigdy już nie będziesz sam.
This time for Africa.
Here I go again. How can I resist? Mamma mia, does it show again? Just how much I missed you.
Serio? 130! 140! Zawstydzacie mnie. 150 po raz pierwszy, dzięki Boże! Dziękuję, 150 po raz trzeci!
But you are not alone. I am here with you. Through you far away, I am here to stay. But you are not alone.
Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, by zabrał mnie z powrotem, gdzie pochowałaś sny.
7 days, 7 months, 7 weeks, every time when I can see your face, I can see your smile.
Can I lay by your side next to you? You and make sure you're right. I'll take care of you. You.
Ona jest
Into your own, oh, 'cause you won't listen.
You should come down. Now I'm down, believe in you. You don't know what I'm feeling. More than words, you made of me. I follow the voice you gave to me. But now I gotta find my own.
Dziękuję Państwu za uwagę. Kochajcie swoją hojność. Kochajcie czynienie dobra. Dziękuję Państwu.